For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before.
W sklepie bodypak.pl 10% zniżki z kodem KRUSZYNA. Cześć, kupując z Mubi.pl, kalkulatorze ubezpieczeń internetowych, dostajesz 150 zł zwrotu na konto oraz fajne oferty, dzięki którym ja zaoszczędziłem na przykład 400 zł. Chwilę trzeba pogrzebać, zajmuje to jakieś 10 minut. Pamiętaj, kupując z mojego linku wspomagasz mnie i bezwiednie w moim rozwoju. Dzięki bardzo, spokojnego, cześć. Cześć, z tej strony ja, Bielas Bartłomiej, czyli Kruszyna. Tak postanowiłem nagrać taki niby vlogowo treningowy filmik i tutaj akurat nagrałem sobie dla siebie też, jak trenuję, wykonuję taki wstępny trening rozgrzewkowy u siebie na siłowni. Generalnie rozpoczynam od rozgrzewki. Rozgrzewkę dogram w innym filmiku też, bo tam jest kilka rzeczy podzielonych i prawdopodobnie najpierw udostępnię ją dla patronów. No nieprawdopodobnie, ale udostępnię ją dla patronów. Ale co tu jest ważne? Generalnie robię sobie obieg wytrzymałościowy i wcześniej jeszcze się dogrzewam dodatkowo. Zrobiłem, przeszedłem się po wszystkich sprzętach oraz popływałem na moim jachcie, jak jest tam po prawej stronie w dole kadru, w najwygodniejszym miejscu dla mnie. I tutaj wykonuję jeszcze dogrzewanie się, generalnie ruchy ramion krótkie, długie, pajacyki, uderzenia i adaptacje, troszkę rozciąganie pleców, sterpy. Generalnie. Ja muszę się oduczyć tego słowa. Rozpoczynam od wyciągu, siedząc, przodem do wyciągu, tyłem do całej sali. Spokojnie można wykonywać te ćwiczenia na siłowni. Ja mam taki sprzęt podstawowy, który znajdują się na każdej siłowni. I pierwszy, tak jak w poprzednim filmiku pokazywałem, wciąganie drążka do klatki, za głowę oraz do tyłu barku, po to, żeby rozgrzać barki, trochę plecy, troszeczkę najszerszy grzbietu.
Tak około 10 razy, 12 razy na dany element, tył, przód i środek. Potem przechodzę na ławeczkę, robię wyciskanie sztangi na ławeczce szeroko, płaskiej, leżąc i potem ściągam na wąskim uchwycie, też mniej więcej 15 razy. Następnie przechodzę na ławeczkę skośną, też około 15-20 razy małym ciężarkiem podnoszę, tak żeby odczuwać sobie ładną klatkę i środek klatki. Jest bardzo mały ciężarek, nawet nie daje tutaj 30% maksymalnego ciężaru. Następnie ławeczka do brzuszków skośna, bardzo ją lubię. Lubię robić tutaj właśnie ćwiczenia z ugięciem brzucha w skosie. Następne ćwiczenie to będzie to sztanga łamana. No, też się ładnie przygotowuję. <laughs> Łamana, też malutkim ciężarkiem, z wyrzutem i ugięciem ramion w bicepsie. Odwracam głowę po to, żeby troszkę ściągać i naciągać mięśnie karku. Trochę bujam, ale nie przejmuję się formą, a bardziej wytrzymałością i tlenem. Też 15-20 razy. Następnie przechodzę na stanowisko wolne i używam sztangielek. Tu mam po 7 kg na sztangielce i wykonuję właśnie ruch na barki na wyprostowanych przedramionach. Potem przechodzę na ramiona szeroko rozłożone wzdłuż ciała, a następnie uginam całkowicie przedramiona do środka i unoszę je. To generalnie, tak jak widzicie, tak jak obserwujecie, około 10-12 razy. Następna jest sztanga w opadzie, wiosłowanie na grzbiet, potem wyrzut przed klatki piersiowej do góry, 14-20 razy. Zależy od ciężaru, dnia i chęci. A to jest tylko i wyłącznie przygotowanie do pływania na moim jachcie. Taka rozgrzewkowa seria.
Cześć, kupując z Mubi.pl, kalkulatorze ubezpieczeń internetowych, dostajesz 150 zł zwrotu na konto oraz fajne oferty, dzięki którym ja zaoszczędziłem na przykład 400 zł. Chwilę trzeba pogrzebać, zajmuje to jakieś 10 minut. Pamiętaj, kupując z mojego linku wspomagasz mnie i bezwiednie w moim rozwoju. Dzięki bardzo, spokojnego, cześć.
Dzięki serdeczne. Możesz mnie wspierać również na Patronite. Linki są w opisie. Tam sobie przeczytasz, jakie są progi i co będzie dla Ciebie pasowało, bo za wspieranie na Patronite otrzymujesz również ode mnie coś. Dzięki.
Dziękuję serdecznie za wsparcie. Łukasz, Agata, Magdalena, Krzysiek, Łukasz Zubkiewicz, Sylwek, Daniel, Magda i Andrzej. Bardzo mi w tym pomagacie, co robię. Dzięki.
For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before.